To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l ukośnik podcast.
A dziś najważniejsze informacje o epoce średniowiecza. Termin średniowiecze pochodzi od łacińskiego sformułowania medium aevum, czyli wiek średni, a więc jest to czas między ważnym dla humanistów antykiem i renesansem. Początek epoki w Europie to czterysta siedemdziesiąty szósty rok naszej ery, jest to data umowna. Tu mamy upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Natomiast w Polsce początek epoki przypada na drugą połowę dziesiątego wieku i tu rok dziewięćset sześćdziesiąty szósty, czyli przyjęcie chrześcijaństwa. Polska pojawiła się na mapie Europy i wkroczyła w krąg cywilizacji zachodnioeuropejskiej. W każdej epoce bardzo ważna jest filozofia, bo literatura jest lustrem dla filozofii, a filozofia jest lustrem dla literatury. Dlatego warto tę filozofię znać. Jeśli chodzi o filozofię średniowiecza, wyrastała ona z ducha chrześcijaństwa i kontynuuje myśl dostosowaną oczywiście do wymagań ideowych chrześcijaństwa. Mamy tutaj trzy takie koncepcje filozoficzne. Augustynizm to kierunek filozoficzno-teologiczny nawiązujący do koncepcji świętego Augustyna. U jego podłoża leżało przekonanie, że człowiek jest zawieszony między niebem a ziemią, jest rozdarty między dobrem i złem. Święty Augustyn twierdził, że celem życia człowieka jest poznanie Boga i swojej duszy. A więc człowiek może znaleźć prawdziwe szczęście jedynie w Bogu, od którego zależy ludzki los. To Bóg decyduje, komu będzie dane szczęście poznania duszy i Bożej koncepcji zbawienia świata. Więc zdecydowanie miernikiem wielkości człowieka są jego wartości wewnętrzne. Druga koncepcja filozoficzna to tomizm. Jest to kierunek filozofii stworzony przez Tomasza z Akwinu, który przystosował do potrzeb teologii chrześcijańskiej filozofię Arystotelesa. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku uznany za oficjalną doktrynę Kościoła katolickiego. Święty Tomasz twierdził, że każdy człowiek znajduje się na ściśle określonym szczeblu drabiny bytów. Jeżeli właściwie pojmuje swoje przeznaczenie, no to musi się starać wznieść wyżej, walcząc z pokusami upadku, który prowadzi do wynaturzenia jego istoty i powołania.
I franciszkanizm to jest program wiary radosnej, prostej, płynącej z wszechogarniającej miłości do świata i wszelkiego stworzenia, miłości poddanej ewangelicznym nakazom miłosierdzia, pokory, ubóstwa i braterstwa. Święty Franciszek z Asyżu zapoczątkował wielki ruch odnowy moralnej w świecie pełnym okrucieństwa. Jeśli chodzi o światopogląd epoki średniowiecznej, ten światopogląd był teocentryczny. Teocentryzm to po prostu podporządkowanie spraw ludzkich Bogu, a więc w centrum zainteresowań, poszukiwań i działań człowieka stał Bóg i wszystko, co z nim związane. Człowiek średniowiecza skupiał się na życiu wiecznym, nie przywiązywał wagi do spraw doczesnych, wszystkie dziedziny życia przenikała po prostu religijność, a Bóg był odpowiedzią na wszelkie pytania, co widać już w filozofii epoki. Cechą kultury średniowiecznej był uniwersalizm, czyli w średniowiecznej Europie panowały wspólne, uniwersalne wzorce kultury. I tak, był jeden ustrój, feudalizm, jeden język, łacina, jedna religia, katolicyzm, jedna idea, teocentryzm, jednakowe wzorce osobowe epoki, czyli wzór ascety, rycerza chrześcijańskiego i doskonałego władcy. Te same style w sztuce, romański i gotycki. Czytelne dla wszystkich Europejczyków motywy, symbole, sformułowania, na przykład motyw tańca śmierci, Danse Macabre. W nauce pojawiła się scholastyka. Uwierz, abyś zrozumiał. Jest to najważniejszy nurt filozoficzny dojrzałego średniowiecza. Scholastyka to po prostu szkoła myślenia, która kładła nacisk na precyzyjne wywody myślowe, stąd dziś wiele pojęć z zakresu logiki. Inne ważne pojęcia epoki to na pewno etos, bo to właśnie etos określa zespół pożądanych cech, wartości i zachowań charakterystycznych dla jakiejś grupy społecznej. Dla średniowiecza najistotniejszy jest etos rycerski, no, uosobiony choćby przez Rolanda. Kolejne ważne pojęcie pareneza. Literatura parenetyczna to taka, która wskazuje godne naśladowania wzorce zachowań.
Równie ważne jest hasło memento mori, czyli pamiętaj o śmierci. Ten łaciński zwrot służy za nazwę dla całego zespołu przedstawień i wyobrażeń eksploatującego ukochany przez średniowiecznych artystów motyw przemijania i śmierci. I związany jest on dosyć ściśle z koheletowskim pojęciem vanitas, czyli marności świata. Kolejne ważne pojęcie ars moriendi to z kolei sztuka umierania. Mianem tym określane są stałe w średniowiecznej parenezie schematy ostatnich chwil życia odpowiednie dla danego stanu. I hagiografia to jest dział literatury dotyczący opisów życia świętych. W średniowieczu chyba najsilniejszy nurt literacki. Te pojęcia warto znać, one bardzo się mogą przydać, zwłaszcza w teście historyczno-literackim. Jeśli chodzi o wzorce osobowe epoki, no ważną częścią literatury średniowiecznej była hagiografia, która opisując żywoty świętych wprowadzała wzorce osobowe do naśladowania. I tutaj mamy wzorzec ascety. To jest wzorzec, który propaguje życie podporządkowane Bogu, całkowite wyrzeczenie się dóbr doczesnych, poświęcenie się Bogu, życie w skrajnym ubóstwie, praktykowanie takiej absolutnej pokory. I bardzo dobrym przykładem jest tutaj święty Aleksy. Kolejny wzorzec to rycerz chrześcijański, a więc wzór cnót chrześcijańskich. Głęboko wierzący, całe życie podporządkowuje Bogu i jego namiestnikowi na ziemi, czyli swojemu władcy. Dla niego ważne są trzy wartości: Bóg, honor, ojczyzna. Jest oczywiście odważny, honorowy, wierny i walczy w obronie wiary chrześcijańskiej. Tu przykładem będzie Roland. I doskonały władca, jest następcą Boga na ziemi. Każde jego działanie ma na celu dobro ojczyzny i jego poddanych. Władca taki idealny ceni honor i wierność. Jest mądry, rozważny, sprawiedliwy i co ważne, ma kontakt z Bogiem poprzez sny, widzenia, dzięki czemu podejmuje zawsze trafne i właściwe decyzje. Ukazani w epice średniowiecznej władcy, którzy odpowiadają temu wzorcowi, to na pewno Karol Wielki, król Marek czy król Artur. Poza tym, że mają wszystkie zalety rycerzy, są jako przedstawiciele boskiej władzy na ziemi bez mała nieomylni. Mylą się tylko wtedy, gdy mają złych doradców. Tyle dzisiaj. Wejdź na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l i zdaj maturę bez stresu.